Do niedawna sądziłem, że publiczne beta testy, mniej lub bardziej zamknięte, to po prostu nowa forma wersji demo, którymi twórcy mogą zareklamować grę przy okazji testując serwery. Najpierw z błędu wyprowadziła mnie zabugowana beta Battlefield trzy. Teraz nadszedł czas na Ghost Recon Future Soldier. Beta tej militarystycznej strzelanki z taktycznym zacięciem też ma poważne błędy. Chyba że źle rozpoznałem gatunek gry i mamy do czynienia z horrorem pełnym bezgłowych zombiaków.